O. Nie, chciałem, chciałem tak zrobić, o. Ale muszę to zrobić inaczej. A tutaj za parę złotych y, możecie sobie wejść. Tam jakiś miły człowiek opowiada.
Spisz swój testament i mi wyślij D M. Mogę być kim pragniesz, ale byle bez ciebie. Śniły mi się chmury, dzisiaj śni się internet. Tylko pić, jeść, spać, znowu w żyłach ten serce.
Ludwikowice Kłodzkie i ich dolina fabryczna. Miejsce niemal tak samo tajemnicze jak samo Riese. Dolinę od południa otwiera monumentalny wiadukt kolejowy na linii Wałbrzych-Kłodzko, pod którym trzeba przejechać, by zagłębić się w tajemnicę Molke. Miejsce to okryte legendami, dziesiątkami ruin po zakładach przemysłowych, kopalni, elektrowni. Pełno tu tuneli, przepustów, zagadkowych budowli i niedokończonych historii. Dla turystów przygotowano tu Muzeum Techniki Militarnej Molke, położone między słynną Muchołapką a dzisiejszym składem drewna. Dawniej w tym miejscu mieściły się szyby kopalni Wacław. Dla eksploratorów jest to istny raj, a największymi jego atrakcjami są dostępne jeszcze chodniki kopalni Wacław i na przykład podziemny wodospad na bezimiennym potoku, który poprowadzono wzdłuż doliny w tunelu. I znowu Was witam z Radkiem i z Tomkiem.
Siemano.
I tym razem jesteśmy pod Muchołapką, bo, yy, bo jakby to powiedzieć, Tomek musi uzupełnić deficyty białka.
Tak, ja się muszę naładować energią po wczorajszym wysiłku.
Tak, zmęczyłeś się wczoraj.
Tak, ruda jest niebezpieczna.
Tak, a zwłaszcza, a zwłaszcza nowa ruda.
Pamiętajcie. Nowa ruda.
<laughs> I słuchajcie, to jest, do tej pory trwają spory, tak, co to było. Ja mam, ja mam zdanie takie, które rozwiązuje wszystkie te spory. To jest po prostu klocek betonowy, neoklasycystyczny. I tyle. I wygraliśmy. Tak. Wszyscy są zgodni. A tutaj za parę złotych możecie sobie wejść. Tam jakiś miły człowiek opowiada coś fajnego. A tam są, jest wejście do muzeum dzisiejszego, a tam kiedyś było wejście pewnie do jakiejś kopalni. Wacław jej było.
No, słychać już jakiś hałas. Słychać wodę. No, jak to bywa z wodą. A! Podobno na tej podziemnej fabrycznej jest wodospad podziemny.
Lepiej pokażę wam prosto z wody, tak? Wodospad jest tu, tam, ale tutaj jest zasypana dziura. Tylko pod wodą. Coś odwadniające.
O!
Ale to jest jeszcze nie to, nie?
Ale to nie... Tak, tak, to jest taki ceglany portal.
Jest zamknięty już tam.
Coś mi tu...
Te, temat niedrożny. Tu nie wchodź, Tomasz. Kurwa się wpierdolić pod szyję.
No ale zawalone, faktycznie.
Słuchajcie tutaj.
No i trzeba się przebrać. Zrobimy to tak. Lecimy. Wyglądam jak stara babcia, bo sobie to źle zrobiłem, ale... Ale luz.
Czekaj, czekaj, Paweł.
Czekaj, patrzę, albo chodź, albo chodź do mnie.
Czemu ja nie mam wodełek? Ja pierdolę.
Zrobimy sobie fotę razem, czemu?
Moja asekuracja zostaje na zewnątrz,
Ja się boję.
a ja idę na podziemny wodospad. Do zobaczenia.
Wariat jesteś.
Tutaj dosyć, dosyć mocno infiltruje woda. Idziemy dalej. Naprawdę potężne ciśnienie tu jest. Uuu, zobacz.
Pokonaliśmy pierwszy poziom. No efekt jest, muszę wam powiedzieć, nie spodziewałem się aż tak dobrego, aż tak, aż tak wielkiego efektu. To jest po prostu coś niebywałego. Ja teraz tutaj widzicie e, podkład kolei e, metalowy, podkład kolejowy. Ja teraz, szczerze mówiąc, nic nie słyszę. Oprócz tego hałasu jest bardzo, bardzo głośno tutaj. No i teraz trzeba zejść. A to już nie jest takie przyjemne. Ale jakoś zejdziemy.
Nic takiego. No panowie, to jest najlepsza rzecz, jaką widziałem tutaj. Nic nie ma lepszego.
Okej, ale przeżyłem.
Przeżyłem.
Jak?
Jak Paweł?
Słuchajcie, to jest najlepsza rzecz tutaj. To powinna być reklamowane jako najlepsza atrakcja.
Tamten portal, ta, ta rzeka to płynie wypływa z tego?
Powiem wam tak.
O,
Tak powiedziałem, no. Znalazłem podkład kolejowy metalowy.
Metalowy?
Metalowy.
Czyli stary.
Czyli stary. Okej. To by było na tyle, jeśli chodzi o...
Bo uważajcie tu na bagna, nie?
Tak, jeśli ma... musimy uważać, ja tam się zaraz przebiorę. Ale no jest to przeżycie... Nic nie słyszę przybolą, strasznie. Super przeżycie.
Hałas jest tam.
Wszystko mokre. Chciałbym w tym miejscu podziękować ekipie Tomkowi, Radkowi, Andrzejowi i Jareckiemu, a także Darkowi za dobrze spędzony czas i przede wszystkim za zaproszenie. Góry Sowie i region wałbrzyski skrywają jeszcze wiele miejsc, w które na pewno powrócimy.
Czarnym Mercedesem mknę jak Lady Di. Miało być tak pięknie, powiedz, gdzie ten raj. Chcą znać moją wartość i mi wchodzą na konta, ale gdy zamykam oczy, widzę łąkę z Windowsa.